Jest kiepsko z całym europejskim mleczarstwem, z polskim też.
Tak, ale tak.
Wysokie koszty produkcji.
Tym bardziej, że jeszcze dochodzi nam te sprawy, no, które tak się często podnosi, że trzeba ograniczyć produkcję zwierzęcą, głównie bydła, bo to problem metanu i tak dalej, co też no, wzbudza pewien niepokój wśród rolników. Rolnicy często, żeby odchodzą od produkcji zwierzęcej.
Znaczy to jest,
Stąd my w działaniach wszystkich,
ale to jest, no, rozmawiamy, panie ministrze, o normalności, a nie o szaleństwie. Przecież pewne koncepcje unijne to nie tylko krytykują rolnicy, ale też eksperci ze Stanów Zjednoczonych i z innych tego, że to po prostu doprowadzi Unię do ślepego zaułku.
okej, ale też musimy brać, jakie są poglądy opinii społecznej. Opinia społeczna przyjmuje szereg tych argumentów. W związku z tym no, wśród młodego pokolenia jest zupełnie inne przyjęcie, czasami nieracjonalne, bo przekazane informacje są jednostronne, niepełne, ale myślę, że będziemy o tym wiele mówić. Tak jak się mówił, bo uważamy, że błędem było, że nie zostały przekazane zasady, informacje o wymogach Zielonego Ładu, stąd później Zielony Ład, który był zaakceptowany, przyjęty przez poprzedni rząd, wręcz poprzedni rząd chlubił się Zielonym Ładem, a teraz chce robić referendum, żeby został odrzucony. Myśmy ten Zielony Ład bardzo zracjonalizowali, zmienili.
No ale dopiero się okaże po wyborze nowej Komisji Europejskiej,
Nie, to już jest wprowadzone, są te...
ale wprowadzone, ale w jakim kierunku pójdzie polityka klimatyczna, to
Zaraz do tego dojdziemy. Na razie skończymy Zielony Ład. Te zmiany, które zostały dokonane, one były realizowane stosunkowo szybko, bo musiały być decyzje polityczne i później zasada wdrożenia w prawo europejskie. To jest za nami, nie ma wymogów ogórowania, są istotne odstępstwa od spraw związanych, jeśli chodzi o zużycie, nakłady wielkości środków ochrony roślin, nawozów, problem okrywy glebowej, zmianowania pod zmianą, a więc wiele rozwiązań takich, jak chcieli rolnicy i to słusznie, bo rolnicy wiedzą, jak najlepiej prowadzić gospodarstwo, żeby ono spełniało, tak najszerzej można powiedzieć, dobrostan przyrodniczy. I teraz pan powiedział, w jakim kierunku pójdzie nowa komisja. Tak, mamy nowy wybrany Parlament Europejski, który się Konstytuuje. Jest w procesie pewnych decyzji politycznych no, powoływanie Komisji Europejskiej. Komisja Europejska zacznie urzędowanie od 1 stycznia. Także polska prezydencja będzie przewodniczyła Radzie Unii Europejskiej od 1 stycznia.
Też 1 stycznia. I też powinna coś w tym zrobić,
I wniesiemy te sprawy, kontynuacja dalej przeglądu Zielonego Ładu, jak Zielony Ład w przyszłości, jaka przyszła wspólna polityka rolna. Z chęcią się zapisuję, tak, z chęcią się zapisuję na dyskusję w tej sprawie, jeśli tylko będziecie mieli Państwo takie życzenie.
ale trzeba znaleźć nowego komisarza rolnego sprzyjającego.
Tak, komisarz rolny wymienia się na razie kraje, z których mógłby być komisarz, ale no, o wyborze, na pewno nie będzie z Polski, ale o wyborze komisarza obecnego do spraw rolnictwa bardziej zadecydowała pani von der Leyen niż polski rząd.
No właśnie. Jedno pewno nie będzie z Polski.
Choć propozycja komisarza z danego kraju leży w kompetencji rządu krajowego. Oczywiście on musi później być zaakceptowany przez branżową komisję na przesłuchaniu i także przez mieć akceptację polityczną całego parlamentu, bo później parlament głosuje nad całym składem komisji. Stąd myślę, że ta procedura przed nami, ale no my jako Ministerstwo Rolnictwa, kiedy będziemy przewodniczyć Radzie Ministrów Rolnictwa krajów członkowskich Unii Europejskiej, chcemy wnieść właśnie sprawy związane z przeglądem Zielonego Ładu, ale także chcemy podnieść problemy związane no, z przyszłością wspólnej polityki rolnej, bo wprawdzie ten nowy etap wspólnej polityki rolnej rozpocznie się od 28 roku. Chcielibyśmy, żeby generalnie te ostatnie 3 lata były według obecnych zasad z wprowadzeniem pewnych uproszczeń, zmniejszenia obciążenia administracyjnego, jeśli chodzi o całą procedurę, która obowiązuje rolników w zakresie składanych wniosków, wymogów i tak dalej, bo rolnicy narzekają i mają rację, że jest niepotrzebnie zbyt dużo działań administracyjnych w przygotowywaniu wniosków, które składają rolnicy o środki do agencji. I nad tym pracujemy. Tu jest no, nie tylko wina Komisji Europejskiej, ale także przecież te zasady czy plan strategiczny, one były przyjmowane tutaj w Polsce przez polski rząd. Stąd wiele niektórych wymogów jest na wyrost.
Znaczy, panie ministrze, nie przerzucajmy się odpowiedzialnością. Idźmy do przodu, co zmienić.
Ale ja się z nikim nie przerzucam, tylko ja mówię o faktach.
No, ja wiem.
Ja mówię o faktach, mówię, że to upraszczamy, tylko to nie jest tak, że ktoś kiedyś zatwierdził ten Zielony Ład, a teraz chce robić referendum w sprawie jego likwidacji. No to ta informacja nam jest.
Znaczy, to jest referendum nie w sprawie Zielonego Ładu, tylko w sprawie powrotu do władzy. No.
No tak, no No, okej, ale tytuł jest taki, jaki jest i cel referendum.
Polski przemysł spożywczy, polski rolnik, w szczególności mleczarstwo, bardzo dużo płaci za politykę działających w Polsce wielkich sieci handlowych, dyskontów i wielkopowierzchniowych sklepów. Ja mam pytanie, w innych krajach europejskich, jak w Niemczech czy we Francji, sprawa marek własnych, jest jakieś dogadywanie, sprawa marek własnych też jest jakoś i funkcjonuje lepiej. Chodzi o marki własne wielkich sieci handlowych. Czy nie uważa pan, że pewne rzeczy dotyczące handlu wielkopowierzchniowego powinny być uregulowane poprzez prawo unijne, nie miejscowe?
Za mało jest dialogu pomiędzy uczestnikami tego łańcucha żywnościowego od pola do stołu. I w tym łańcuchu żywnościowym rolnik jest najsłabszy, bo nie ma wpływu na ceny środków produkcji, nie ma wpływu na ceny sprzedaży.
Jest rolnik.
Słucham?
Jest rolnik.
Tak. Jest rolnik osamotniony, nie ma wpływu. Jest za słaby, nie jest zorganizowany. Natomiast oczywiście dodatkowe wymogi, warunki narzucają sieci, które są już odbiorczo i od przetwórstwa, i od rolnika.
Przede wszystkim od przetwórców. No.
Tak, ale jak został wprowadzony VAT, to wiele sieci zażądało obniżki cen towarów wprowadzanych tam przez przetwórstwo rolników.
I cały czas żądają, z miesiąca na miesiąc żądają, z tygodnia na tydzień.
Tak, to w związku z tym no jest problem, ale to mówiliśmy o wielkim dorobku polskiego mleczarstwa, o wielkim osiągnięciach i producentów rolnych.
No, Mlekowita, Piątnica, Mlekpol.
Zaraz o wielkich osiągnięciach producentów rolnych i przetwórców, głównie spółdzielni mleczarskich, ale nie tylko, bo też jest, tam ma swój udział sektor prywatny. Pytanie, to dlaczego sieci często jest rywalizacja w ramach między spółdzielniami, kto lepszy, kto przejmie kolejną spółdzielnię, powiększy swoją wielkość, swój zasięg, a nie ma tej jedności w stosunku do sieci, żeby były pewne...
W wewnętrznym polskim handlu mleczarskim, jak i w zagranicznym obowiązuje konkurencja polsko-polska, ta najbardziej wyniszczająca, co widać szczególnie w handlu zagranicznym.
No to, panie redaktorze, ja o tym mówię, że w stosunku do sieci krajowych, że były wspólne działania. Przed chwilą rozmawiałem z jednym z przedstawicieli sektora sadowniczego i on mówił o działaniach, które służą temu, aby grupy producenckie wspólnie sprzedawały owoce, jabłka do sieci, bo wtedy one są istotnym podmiotem, mają określoną siłę. To samo dotyczy mleczarstwa, to samo dotyczy innych grup.
Wie pan, o co chodzi? O to chodzi, że podziwiam sadowników. Sadownicy mają mocną reprezentację zawodową i też i polityczną. Tutaj poseł Maliszewski jest niekwestionalnym orędownikiem.
I jest szanowany, uznawany przez sadowników.
Jest szanowany wszędzie, ponad podziałami politycznymi. Natomiast mimo swojej nowoczesności, mimo wysiłku dużej technologii, wysiłku rolników, polskie mleczarstwo jest bezsensownie podzielone. Nie ma wspólnej polityki, nie ma jednej organizacji mleczarskiej, jest tylko lans.
Ja rozumiem konkurencyjność w sektorze, bo to jest rzecz dobra, ale nie rozumiem, tak, ale nie rozumiem, ja mówię o sektorze mlecznym, ale nie rozumiem nieracjonalnej rywalizacji.
Ja nie mówię, że o zmowie cenowej, ja nie mówię o zmowie.
To myślę, że to się będzie zapewne zmieniało. My też jako rolnictwo, jako no, ministerstwo za mało też rozmawiamy z mleczarniami, bo my oczywiście nie chcemy nic narzucać, bo to są samodzielne podmioty gospodarcze, ale forma dialogu, rozmów też jest istotna.
Znaczy ja nie jestem, żeby w ministerstwie był centralny związek spółdzielni mleczarskich, jak to drzewiej bywało, tylko żeby po prostu był taki dialog z mleczarzami, jak jest właśnie z przedstawicielami sadowników.
Tak, jest, zgoda, jest za mało dialogu, ale to wynika także z osobowości liderów spółdzielczości mleczarskich, no, którzy bardzo dużo zrobili. Bardzo dużo zrobili w zakresie wzmocnienia tego sektora spółdzielni, którymi kierują, ale myślę, że teraz tym etapem kolejnym będzie tworzenie pewnej, no, także takiej wspólnego działania w zakresie zbywania produktów mleczarskich.
Czyli pan deklaruje współpracę, szerszą współpracę z producentami mleka i przetwórcami polskimi.
Tak. Bo to jest wyjątkowo ważny sektor i dla wyżywienia, ale także dla eksportu, dla produkcji rolnej w gospodarstwach, a więc no, takie chciałbym, żeby to takie pozytywne.
Ale pamięta pan stare czasy, kiedy w Sejmie było 5-6 posłów z mleczarzy, a teraz zdaje się tylko jeden poseł Kandyba związany z...
Tak, tak, nie ma, Takich, no bo wtedy to środowisko było duże środowisko producentów mleka i oni często, to oni wylansowywali tych swoich prezesów na posłów, ale wie pan, no to samo mamy w tej chwili w Parlamencie Europejskim na 53 europosłów z Polski nie ma chętnych, zainteresowanych pracą w Komisji Rolnictwa.
Ostatnie takie pytanie. Przedstawiciel resortu rolnictwa, z tego co wiem, był w Chinach z prezydentem Dudą.
Tak, był.
Czy coś rozmawiano o sprawie polskiej o handlu polskimi artykułami mleczarskimi, bo rynek chiński staje się coraz bardziej trudniejszy?
Tak, pan wiceminister Jacek Czerniak był najpierw z delegacją, z wyjazdem resortowym. Nawet on pojechał w tym okresie, kiedy niby kandydował, był okres jego urlopu bo kandydował na posła, ale uzgodniłem to z kancelarią premiera, że są tak na europosła, że tak ważne sprawy, żeby mógł jechać.
Na europosła.
To nie była żadna element kampanii. A i przez to przygotował wiele elementów do rozmów w czasie wizyty pana prezydenta i znowu zabiegaliśmy o to, żeby w czasie wizyty pana prezydenta raz w tej grupie uczestniczył też nasz pan wiceminister Czerniak, aby tam dopiął niektóre sprawy związane wcześniej, jeśli chodzi o fasole, o ryby, ale także o rejonizację. W związku z tym to otwiera,
O produkcji mleczarskiej też dotyczyło.
ale to były też podnoszone te tematy, one nie były wiodącymi, ale te relacje handlowe, my rozmowy w tym zakresie prowadzimy w dosyć takim szerokim zakresie i systematycznie. Oczywiście też mamy świadomość, jak się rozwija produkcja rolna w Chinach, że przecież jednocześnie maleje im, jeśli chodzi o stan, jeśli chodzi o stan ludności. To wszystko, no, tutaj chcemy więcej wspierać promocję. Rozmawiamy także z naszymi radcami handlowymi. Będziemy.
A czy ja rozumiem, że radcy rolni czy handlowi, rolni moim zdaniem powinni być w wszystkich ambasadach teraz, żeby...
Nie ma ich we wszystkich ambasadach. Dyplomacja ekonomiczna jest jedną ze słabszych tak wątków naszej dyplomacji.
Właśnie.
Bo my nie mamy tradycji, mamy świadomości w tym zakresie, tak jak to czyni dyplomacja innych krajów, gdzie oczywiście ona pilnuje wszystkich obszarów ważnych danego kraju, ale my tutaj nigdyśmy nie przywiązywali należytej wagi do dyplomacji w tym zakresie, tej promocji inwestycji rolnictwa.
Znaczy, bo chodzi, wie pan, chodzi mi o konkretną promocję, a nie o promocję typu wycieczkową na targi okraszonej zdjęciami w mediach społecznościowych.
Siła możliwości eksportu są określane w dużej mierze także przez infrastrukturę, nie tylko finansową, ubezpieczenia, kredyty, ale także poprzez infrastrukturę, można powiedzieć tak, można użyć tego słowa ludzko, kontakty, takie znajomości, że jest znany przedstawiciel danej sieci, danego rynku, że stoi za tym ambasada, radca rolny, bo wtedy powstają no, te umowy handlowe, one szybciej dojrzewają, szybciej są podpisywane, są bardziej wiarygodne i no też bardzo ważne są elementy bezpieczeństwa, a więc kontakty na szczeblu służb weterynaryjnych, jeśli chodzi o jakość i tak dalej. Także to wymaga ogromnej pracy i to nie jest tylko praca resortu rolnictwa.
Zakończmy naszą rozmowę też dzisiejszą rozmowę z cytatem premiera Jerzego Buzka, który tutaj, jak było dwudziestolecie obchodów w Ministerstwie Rolnictwa, powiedział coś takiego, że bezpieczeństwo żywnościowe na podstawie Ukrainy jest ważniejsze od bezpieczeństwa energetycznego.
Dzisiejszą.